Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Hax, a to jest Q and A, a więc zaczynamy od pierwszego pytania. Yy, zadał je Jakub Isz. Czy będą odcinki z Pocket Code? Nie, nie będzie już. A więc yy, drugie pytanie yy, od yy, użytkownika LeftCheater. Czekaj, może coś wymyślę, ale wątpię. Chcę być na odcinku. A tak poważnie, hmm, trzeba wymyślić jakieś ciekawe pytanie. Opisz swój cały tydzień. Co robiłeś, do czego sprawdzie, yy, z czego sprawdzian miałeś, co jadłeś, gdzie byłeś. Twoja wypowiedź nie może zawierać mniej niż pięćdziesiąt zdań. Chciałeś, to masz. A ja powiem tak, nie odpowiem na to, a więc przechodzimy do kolejnego od X X Scorpion kropka P L X X. Tak wiem, nie, nie lubisz, jak tak się czyta, ale o, dobra, nieważne. Co skłoniło cię do roz-, do rozpoczęcia swojej działalności na, y, YouTube? A więc tak, do mojej działalności na YouTube tak naprawdę skłoniło mnie po prostu zaciekawienie, jak to w-, może mi wyjść, czy coś. W sumie to tak o z nudów zacząłem i jakoś się przyjęło. E, użytkownik, użytkowniczka Xnil zadała pytanie. Ile miałeś lat, gdy dowiedziałeś się, że to nie święty Mikołaj przynosi prezenty? I jak zareagowałeś na tą wiadomość? Generalnie to dowiedziałem się, nie wiem, w wieku może dziesięciu lat i nie, nie byłem jakoś bardzo zdruzgotany, bo widziałem, jak mama podkłada mi prezenty pod choinkę. Ale ciii. Jakiej muzyki zazwyczaj słuchasz? Kolejne pytanie od użytkowniczki Xnil. Y, Twój ulubiony utwór na ten moment? Y, m-, muzyki słucham, jeżeli chodzi o ag-, o gatunek, to rock i metal najczęściej, ale najczęściej rock. I nie mam jakiegoś ulubionego utworu na ten moment. Jakieś postawienie na nowy rok? Czy m-, masz, y, w to wywalone? Nie, wywalone jak z-, ka-, jak prawie każdy. Czy uważasz, że kaczki są złe i kiedyś wymordują całą ludzkość? Tak. Jakie masz najstarsze wspomnienie z dzieciństwa? W sumie to było, jak miałem cztery lata i leżałem w szpitalu, bo miałem operację. Najlepszy dzień, wydarzenie w tym roku? Nie ma. Kiedy dasz administracji wypłatę za ciężką pracę? Jaką ciężką pracę? Halo? Tam, tam, t-, tam nie ma żadnej ciężkiej pracy. O, i to, to, to jest najlepsze pytanie. Kiedy nowy odcinek albo live? Znak zapytania, wykrzyknik, znak zapytania jeden, znak zapytania jeden, wykrzyknik jeden, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania jeden, znak zapytania, wykrzyknik. Teraz, e, okej. Użytkownik Kanadu zadał pytanie, jak bardzo cię denerwuje pa-, papryk? Chodzi o Patryka, mojego przyjaciela, którego bardzo serdecznie pozdrawiam i nie denerwuje mnie jakoś często, ale czasem mu się zdarzy. E, Kolejne pytanie od, y, użytkowniczki Xnil. Kiedy zaczniesz regularnie <laughs> nagrywać? Yy, nigdy? Jakby tak trochę. Jakie masz plany na przyszłość? Nie mam na razie. Planuję zostać informatykiem, programistą. Kiedy mnie od-, odwiedzisz? Nie wiem, jak będę jechał gdzieś. Yy, Wilku Play Games zadał pytanie, kiedy wreszcie dostanę wypłatę czy jedzenie? Tak, tak, to moja odpowiedź, tak. Okej. X X Scorpion kropka P L X X zadał pytanie. Jeśli byś miał odciąć przyjacielowi rękę za pięć tysięcy złotych, to, która, to którą rękę byś wybrał i dlaczego byłaby to głowa? Ponieważ tak. Okej. Kiedy metro? Nie wiem. Czy często śpisz w kuchni? Nie śpię w kuchni! Dziękuję. Y, To także tyle. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. Nie zapomnijcie zostawić też łapeczki w górę. Bye bye!